Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, bardzo ciepło. Mam nadzieję, że u Was fantastyczna pogoda, lato w pełni i odpoczywacie w miarę możliwości, albo nawet ponad miarę, to też warto. Słońce w znaku lwa i zapraszam Was w związku z tym na analizę kolejnego tygodnia. Żeby zobrazować ten tydzień i w ogóle czas, w jakim jesteśmy, a jesteśmy w tym niezwykłym czasie aż do początku września, przywołam słowa Alberta Einsteina, solarnej ryby. Wiele spośród rzeczy, które możesz policzyć, nie liczą się. Wiele z tych, których policzyć nie można, naprawdę się liczy. I oczywiście nie muszę nikomu mówić, co tutaj można mieć na uwadze czy na myśli, ale pamiętamy, że ten Merkury się cofa i pokazuje nam prawdę, jeśli chodzi o rzeczy ważne i mniej ważne. dwunastego sierpnia mamy poniedziałek. Księżyc jest w znaku Skorpiona. I z tym księżycem już tak jest, że żadne przeżycie dzisiaj nie będzie obojętne. To taki układ z gatunku tych nieprzyjemnie później wspominanych. Do tego wszystkiego Jowisz i Mars w bliźniętach. Te dwie planety tworzą bardzo ważne odsłony prawdy. Mamy w ogóle takie odsłanianie prawdy od końca lipca, jak Mars wszedł do znaku bliźniąt, a w bliźniętach jest Jowisz. Ujawnia nam się również prawda o nas, ale o innych także. I ta prawda czasem może być nieprzyjemna. W poniedziałek rozmawiamy w sposób szczery, ale mało delikatny. Do tego łączy się wypominanie czy przypominanie. Powracają do nas niechciane tematy, tematy niechcianych rozmów, które zostaną pociągnięte dalej, czyli te rozmowy gdzieś tam zatrzymane pojawią się po raz kolejny. Do tego wszystkiego no, może nas odnaleźć gdzieś mandat, niekoniecznie wynikający z przekroczenia prędkości, ale na przykład z przekroczenia o dwadzieścia minut zadeklarowanego czasu parkowania. Pamiętajmy o tym, że w poniedziałek wszystko traktujemy zbyt serio, nie potrafimy się zdystansować.
Mało tego, staramy się wszystko zrozumieć, nie? Tak przełamać, ale w poniedziałek jest to niewykonalne. trzynastego sierpnia mamy wtorek. Ten tydzień nazwałabym takim tygodniem nagiej prawdy. I znowu, odnosząc się do słów Einsteina, nago wyświetlają nam się rzeczy, które są cenne. Nie mamy wątpliwości. Do tego wszystkiego mamy tydzień medialny. Koniunkcja Mars-Jowisz, która będzie dokładnie w środę, może powodować to, że języki nam się rozwiązują. Znak bliźniąt, bo tam przebywa Mars, powoduje, że język jest cięty, ale takie też czekają nas riposty. Merkury w Erce, uważajcie we wtorek na informacje bez pokrycia. One tylko mają powodować nasze zmieszanie, ewentualnie wytworzyć chaos. Do tego wszystkiego uważajcie na rozmowy z dziennikarzami, czy na udzielanie wywiadów, komentarzy, bo cokolwiek wtedy się pojawi, może mieć taką wymowę antagonistyczną, zatem słuchajmy uważnie, nie wychylając się zbytnio, i tak przekręci się i coś, i tak nas przekręcą, i tak nas przekręcą. Tak samo nie odkrywając szybko swoich kart podczas rozmowy, bo każda wypowiedź no, będzie właśnie przeinaczona z premedytacją. Także obserwujcie, co się dzieje. Co nas nie zawodzi? Nie zawodzi nas intuicja. Zatem trochę mniej słów, a więcej odczuć. Tym się należy kierować. Jak zaangażujemy się w działanie, dajemy z siebie wszystko. Bo wiecie, co jeszcze jest przy tej koniunkcji? Wyprzedzimy konkurencję. To wyprzedzanie powiedzie, powiedzie się tym wszystkim, którzy parają się słowem, pracują w mediach, reklamie, wydawnictwach, a propagują co, coś, propagują pewne idee, czyli cały czas mówimy o tym, co, czego oczekujemy i czego chcemy. <laughs> Do tego wszystkiego mamy niebywale bystry umysł. Do początku września uczymy się praktycznie bez wysiłku wszystkiego. czternastego sierpnia mamy środę. No i pamiętacie tego Słowackiego, chodzi o to, aby język giętki. Mamy koniunkcję Marsa z Jowiszem na szesnaście trzydzieści cztery bliźniąt. Dla chętnych można zobaczyć, gdzie ta koniunkcja jest, bo tam, gdzie jest ta koniunkcja, czyli szesnaście trzydzieści cztery bliźniąt, tam jest najwięcej inspiracji, nauki, ruchu, dynamiki, aż do czwartego września. Tam również macie najwięcej do powiedzenia, czyli jeżeli to jest w domu pierwszym, mówię dużo o sobie, w domu drugim o pieniądzach, które mogą zarobić, albo które ktoś mi zabrał. W domu trzecim, no to się uczymy, tak. Uczymy się również piosenki o naszych sąsiadach. W domu czwartym Taka prawda dotycząca rodziny i tak dalej, i tak dalej. Środa jest z rozmachem, z entuzjazmem. Idziemy szybko, mkniemy jeszcze szybciej, z zawrotną prędkością, ale tutaj mam na myśli oczywiście intelekt, nie stosować tego w motoryzacji. Zagadamy każdego, przegadamy, zarzucimy potokiem sensownych, słuchajcie, i właściwych słów. I to jest dobry czas, by się odezwać, wypowiedzieć, powalczyć słowem o swoje, tak głośno. Pismo tak nie podziała, mamy Merkurego w erce, ale słowa oczywiście w taki rezonans wpadają. Warto gardłować w środę, upomnieć się, bo ten głos zostaje zauważony, usłyszany. No, drugą stroną medalu jest to, że niefortunne wypowiedzi rozniosą się echem po świecie. Także ta słyszalność ma swoje dwie strony, tak jak bliźnięta mają swoją jedną i drugą stronę. piętnastego sierpnia mamy czwartek. piętnastego sierpnia o godzinie drugiej piętnaście Merkury wchodzi do znaku Lwa. No i znowu wypowiedzi nadal są ważne, wiążące i tym bardziej są wiążące, im bardziej są upublicznione. I znowu nie tyle pismami, ile wydarzeniami, wystąpieniami, rozmowami działamy, czy też walczymy, ubiegamy się o tak zwane swoje. To jest też fantastyczny dzień, aby spotkać na swojej drodze mentorkę czy mentora. Są fantastyczni ludzie, wspaniali. Zawieramy sojusze i znowu to znaczenie ogólne i personalne. Sojusze będą nas zaskakiwać, te ogólne sojusze międzynarodowe, będzie szok. Personalnie mamy tutaj do czynienia z wielkimi graczami, czyli spotykamy się z osobami, które dużo znaczą, tam gdzie znaczą, i z nimi teraz możemy się porozumieć, jeżeli na tym nam zależy. Rozmawiamy w czwartek o sprawach monumentalnych, kwestiach kultury, sztuki, tworzymy nowe ścieżki porozumienia. Zabiegamy o popularność i to nam się udaje. Pamiętajmy, <laughs> pamiętajcie o tym, że im więcej hałasu tworzy się wokół siebie, tym lepiej w czwartek. szesnastego sierpnia mamy piątek, mamy kwadraturę Marsa i Saturna. Uważajmy. Słuchajcie, w piątek mogą się zdarzyć niesprawiedliwe zarzuty. Można zostać oskarżoną, oskarżonym o to, czego się nie zrobiło, nie popełniło. A to jest też postawienie, czy też bycie postawioną w sytuacji kłopotliwej. A to jest układ napastliwości słownej. Ludzie gniewnie się wypowiadają. No i uważajmy, by w to nie wchodzić, by nie wchodzić w ich pole gniewu, by nie dotrzymywać im towarzystwa. Wiecie, ten wilk, którego karmimy, nie? Przypomnę zresztą tego wilka niebawem. W piątek kłamstwa wychodzą na jaw.
kłamią czy kłamały osoby zaufane. No i szczególnie uważają osoby spod znaku ryb i bliźniąt, ponieważ to wy możecie zostać a, najbardziej, a, no cóż, oszukane czy też okłamane. Nie możecie się skupić w piątek na tym, co inni do was mówią, no i możecie nie wyłapać w związku z tym grubej manipulacji. Cała reszta też oczywiście uważa. siedemnastego sierpnia mamy sobotę. No i wiecie, jak jest z tym Saturnem. On lubi wszystko przypominać, wywlekać, zwłaszcza sprawy zapomniane. E, przypomni nam o tym, że każde działanie ma swoje konsekwencje, e, zwłaszcza takie działania i takie historie, e, o których chcemy e, zapomnieć, e, e, albo takie działania i takie historie, które wydarzały się podczas majowego nowiu ósmego maja dokładnie. Jeśli komuś ta data coś mówi, to znaczy, że konsekwencji moment właśnie nadszedł. Nie przeciągajcie rozstrzygnięć, nie wymigujcie się od zadośćuczynienia, jeżeli czujecie, że tak trzeba. Odwrotna sytuacja, jeśli wam się należy coś, wyczekujcie wyrównywania tych kwestii, mającej właśnie swój początek w maju. Może nie tyle wyczekujcie, ile upominajcie się o wyrównanie. osiemnastego sierpnia mamy niedzielę, tuż przed pełnią. Uważamy na pośpiech, na presję, na wrażenie, że z czymś się nie zdąży. Uważność i spostrzegawczość nie są naszymi zaletami w niedzielę, w związku z tym jak się spieszymy, to nie będzie fajnie. Lepiej znaczy wolniej, wolniej znaczy lepiej i przynajmniej nic nie stracicie. W niedzielę czyhają na nas siewcy burzy i niepokoju, jak również takie pozornie zrównoważone istoty, uśmiechnięte, które świetnie rozdrażniają, wprowadzają nas w poczucie winy, zapędzają w kozi róg w pogoni za rzekomo należną im rekompensatą. W niedzielę za cokolwiek zapłacimy więcej niż trzeba, a za naiwność i reakcję na zaczepki manipulatorów również. Pięknego tygodnia Wam życzę. Wszystkiego dobrego.